Rzym. Miasto, które od tysiącleci zachwyca historią, architekturą i niepowtarzalną atmosferą. Z biurem podróży OSKAR odkryjesz Wieczne Miasto w idealnym rytmie podczas cztero- lub pięciodniowego city breaka z przelotem z największych lotnisk w Polsce. Podczas pobytu zobaczymy wszystkie najważniejsze symbole Rzymu. W Watykanie odwiedzimy Bazylikę Świętego Piotra i zatrzymamy się przy grobie Jana Pawła drugiego. Zajrzymy też do Panteonu oraz zachwycimy się fontanną di Trevi i schodami hiszpańskimi. Dla wielu to właśnie tutaj zaczyna się miłość do Włoch. Zobaczymy również Koloseum, jeden z cudów współczesnego świata, oraz Forum Romanum i Kapitol, miejsca, które były sercem starożytnego imperium. Spacer po Zatybrzu pokaże nam zupełnie inne oblicze miasta, bardziej lokalne i klimatyczne. W opcji pięciodniowej dodatkowy dzień możesz wykorzystać na samodzielne odkrywanie miasta lub wybrać jedną z wycieczek fakultatywnych: rejs po Tybrze, wizytę w Złotym Domu Nerona, wyjazd do Tivoli albo odwiedziny w papieskiej rezydencji Castel Gandolfo. City Break w Rzymie to wycieczka, która łączy zwiedzanie z wypoczynkiem, światowe dziedzictwo z codziennym życiem, magię z historią. Przeloty realizujemy z głównych lotnisk w Polsce, a program dostosowany jest do wygodnego tempa zwiedzania. Nocujemy w jednym hotelu, by każdy dzień rozpoczynać bez pośpiechu, gotowi na nową porcję rzymskich wrażeń. Biuro Podróży OSKAR. Spełniamy marzenia o idealnej podróży.